Antoni Kretek, Wykopki. Było ciepło, słōnko grzoło, babōm kopać sie niy chciało. W dycki sie rano schodziły, coby cosi pogwarziły. Jedna padŏ: „Mŏ czym prani, wysmolym sie na kopani”. Drugŏ: „Mie zaś w połach krynci, do kopaniŏ niy mōm chynci”. Trzeciŏ wrzeszczy: „Baby, na dyć to głupota, dyć to je chłopskŏ robota. Niych urlopy wybiyrajōm i kopać nōm pōmŏgajōm”. Starzi ludzie powiadali, że po Michale kopali, gynsi jeszcze niy leciały, cōż by my sie uwijały. Choć ilo ściurka pstrokatŏ, jeszcze bydzie babski lato. Cōż by my potym robiły? Dyć by my ôd leżyniŏ zgniły. I tak gadōm furt wokoło, fulajōm se wesoło. Kedy sie krowa ôcieli, pan zaś beje wiesieli. Aż tu narŏz czŏrne chmury wyszły spoza Młodej Gōry. I tak sie fest rozlŏło, babōm sie aż beczeć chciało. Cōż my teroz narobimy? Isto już nic niy wykopiymy. Teroz leje, kopać trzeba, niy pōmogōm nawet z nieba. Niy pōmogōm wszyscy świynci, a i w połach już niy krynci. Ô tym, babki, pamiyntejcie, jak czas dobry, to kopejcie. Bo jak zima i deszcz leje, kery wykopoł, to sie śmieje. Boże zapłać, gwarziła Zofia Francuz.